Dzień dobry, dzień dobry moje kochane skorpiony. Witajcie bardzo serdecznie na czytaniu na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty, kochani. Pamiętajcie, że nie z każdym będzie czytanie rezonować, bo w dniu naszego urodzenia nie było tylko słoneczko w znaku Skorpiona, ale były też inne planety na niebie. <clears throat> I ważne, kochani, żebyście sobie odsłuchali swój ascendent, w jakim znaku macie Wenus, jeśli chcecie sprawdzić miłość. No i oczywiście znak księżycowy jest ważny, mówi o tym, co się może wydarzyć. Kochani, wszystkiego najlepszego dla Was. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, ponieważ Wy teraz królujecie na niebie i to od Was zaczynam skarby yy, czytania miesięczne, <clears throat> czyli skończymy na, na wadze. Yy, podam Wam krótko informację, co w tym listopadzie, potem zrobię Wam ogólny rozkład, kartę dla Was, że tak powiem, urodzinową, to dostaniecie z mojej nowości. Prosia będzie Ci dane, to są moje nowe, nowe karty, czyli jak prezent dla mnie, to i prezent dla Was. I kochani, afirmacja. Afirmacja. Będzie też, wprowadzę taką nowość, żebyście sobie wy zadali pytanie do kart, a one Wam odpowiedzą, ale nie poprzez anioły, a poprzez tarot i tylko duże arkana. Kochani, kto chce, może sobie zanotować, kto nie chce, może sobie śledzić. Yy, kartę społeczność zawsze wklejam. Nów mamy pierwszego listopada o trzynastej czterdzieści siedem. Pełnię księżyca mamy piętnastego listopada w nocy o dwudziestej drugiej dwadzieścia dziewięć. I pełnia ta nazywamy pełnię księżyca śniegu albo też pełnia ciemnego księżyca. Też, też, kochani, jest znana pod nazwą pełnia księżyca żałoby. A to też dlatego, że pierwszego listopada mamy święto zmarłych, kochani. I zawsze jest ten miesiąc, należy do, do, do trudnych, bym powiedziała, tak. Ale słuchajcie, prezent urodzinowy dla Was z mojej nowej talii już jest.
Everyday Witch Tarot, kochani, czyli mój tarot wróżkowy dla Was na miesiąc listopad. Zobaczymy tylko te najważniejsze, kochani, sprawy, a w czytaniach miesięc- tygodniowych będziemy rozwijać więcej na, na pracę, finanse, miłość, towarzystwo nasze, co nam służy, co nam nie służy, na co uważać. Dobrze. I będziemy, kochani. Aha, afirmacja jeszcze dla Was. No, no jest, jest. Afirmacja dla Was na cały miesiąc. Możecie sobie pisać, powtarzać. Jest. Mamy afirmację. Odkładam, kochani, na bok. Karta urodzinowa. Moje niekontrolowane myśli nie są powodem do niepokoju. Nie ma powodu, by się martwić o Twoje myśli, ponieważ nie o, są one jak naładowany rewolwer, który może spowodować potężne i natychmiastowe zniszczenie. Będziesz miał mnóstwo czasu, jak tylko nauczysz się wystrzegać negatywnych uczuć, by zacząć wybierać inne, mniej oporne myśli i w konsekwencji osiągać będziesz więcej wymarzonych wyników. To jest Wasza, kochani, karta y, urodzinowa. Natomiast może tutaj ją położę. O. Natomiast jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, koniecznie zostawcie subskrypcję, dopilnujcie, żeby świecił się ciemno-szary dzwoneczek, wtedy każdy film do Was trafi. Kto może, niech udostępnia. I sprawdzamy afirmację. Inspiruje mnie boskie światło. Moje życie jest bogate i doświadczam dobrostanu. No macie piękne karty. No, no, no. No, no, no. No dobra, no to sprawdzamy. <clears throat> Sprawdzamy, kochani. Nie widać? Widać. Czyli odtąd muszę kłaść, tak? Kochani, jako że zaczynam od Was, zawsze od baranków jak zaczynałam, to było takie przesuwanie, ale to, to tylko dlatego, że muszę zobaczyć, jak Was widać, moje kochane.
Już Wam powiem z góry i szczerze, że nie będzie to dla Was miesiąc łatwy. Przede wszystkim część z Was odczuje na pewno zdrowotnie, odczuje chorobowo. Część z Was coś się nie uda w życiu. To znaczy coś, co miało być, nagle okaże się czymś zupełnie innym niż się spodziewaliście. I to będzie dla Was, moim zdaniem, takim małym szokiem, tak? Ja bym powiedziała tak, zawodowo i finansowo to ci, którzy są w obecnej pracy, to ja widzę, że nic się tutaj takiego strasznego nie dzieje. W zasadzie to mówicie, że jest jak jest. Część z Was ma ochotę, kochani, rozwijać się duchowo. Część z Was ma ochotę zmienić miejsce pracy, stanowisko pracy, ale nie jest pewna, bo dwójka mieczy mówi, że w sumie tutaj wiem, co mam, a nie wiem, co będzie dalej. Dlatego karty też, kochani, sugerują, <laughs> że może i co niektórzy pójdą do wróżki, tak? Ja Wam coś powiem. Ten paź buław mówi, żeby, żeby sobie robić, kochani, kursy, szkolenia, żeby się udoskonalać jeszcze bardziej. Natomiast nie czuję, znaczy czuję, że Wy chcecie coś zmienić, ale nie czuję, że zrobicie to w listopadzie. Ja sobie jeszcze jedną kartę dołożę. Tak. Dobrze jest szukać, dobrze jest chodzić na rozmowy, gdyż to, że w listopadzie Was nie zatrudnią, wcale nie chodzi, nie musi być tak, że w miesiącu na przykład grudniu czy zaraz od stycznia Was nie przyjmą, tak? W miłości, kochani, wreszcie się dogadacie. Wreszcie jest tutaj pokazany moment, gdzie jeden dba o drugiego, wyciągacie rękę do, na przeprosiny. Jest tutaj, kochani, nawet i taka chęć, wiecie, dbania, bardziej starania się niż do tej pory. Dla moich singli mam informację, że możecie panowie spotkać kobietę z dzieckiem. Panie możecie z tym panem bardzo szybko, on jest ym, bardzo szybko wejść w relację i ta osoba jest, kochani, po jakichś przejściach. Także obojętnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, spotykasz osobę po przejściach. Czy to będzie łatwy związek, czy to będzie trudno, to będziemy sprawdzać dalej. Na tą chwilę, kochani, na pewno tutaj z kimś będziecie rozmawiać, coś tutaj się zadzieje, ktoś tutaj się odezwie, tu jest taka chęć rozmowy. Ale ta rozmowa może Wam się wydać na początku trudna, może ta osoba się Wam wyda trudna, tak? Ja sobie dołożę kartę. Siódemka pentakli mówi, żeby, kochani, być cierpliwym. Żeby być cierpliwym. U niektórych też, kochani, dowiecie się, że ktoś jest w ciąży. Może to akurat Wy. Przyjdzie dzidziuś na świat. Te dwie karty, cesarzowa i siódemka pentakli, mówi o tym, że Tutaj niektórzy po prostu dowiedzą się, że powiększa im się rodzina, tak? Bardzo dobre kontakty towarzyskie. Myślę, że zyskacie w miesiącu listopadzie nowych przyjaciół. Może być na początku trudno spotkać się na przykład, czy, czy to czasowo, z uwagi na, ym, powiedzmy pracę, y, rodzinę i tak dalej, tak? Co karty nam tutaj podsumowują? Ano, ja bym powiedziała tak, wystrzegać się osób, które wami chcą manipulować, dyrygować. Bo piątka buław mówi, że znajdzie się, w oto- znajdzie się skorpion w otoczeniu osób, przy których miałby się czuć wygodnie, miło i sympatycznie, a te osoby nagle będą ciągle coś chciały, tak? Non stop będą dzwonić, non stop będą pisać, non stop będą y, potrzebować czegoś, a wy nie będziecie umieli odpowiedzieć nie. I ja coś czuję, że będziecie po prostu zmęczeni tym towarzystwem, tak? Na waszej drodze, słuchajcie, można by było spotkać osobę z przeszłości, osobę, na którą czekacie, bądź osobę na przykład z dzieciństwa, kogoś, kogo znaliście, czy to były partner, czy to osoba obserwowana. Tutaj widzę, że marzycie o, o jakiejś osobie i ta osoba, moi drodzy, ona nam się tutaj pokazuje raczej stanu wolnego. Dołóżmy kartę. No, może na jakimś, słuchajcie, może na cmentarzu, może jak będziecie urodziny, może tutaj będzie w mieście rodzinnym, e, możecie się spotkać i odżyją, kochani, mm, <laughs> dla Was po prostu te miłostki, które były dawno, dawno temu, tak? Jeżeli chcecie inwestować w tym miesiącu pieniądze, to ja bym powiedziała, żebyście to robili mądrze, nie wiem, bo y, paź buław jest pokazany jako taki, wiecie, ile mam, tyle wydam. I tutaj dla Was jest taka ostrożność, żeby może jak chcecie otworzyć działalność, żeby się jeszcze nie chwalić, żeby wypytać o wszystko, bo ta dwójka mieczy, kochani, w tym sercu tutaj, ona mówi, że te trudności mm, mogą być coraz większe i potem się okaże, że zostajecie z tym, z tymi trudnościami, kochani, sami, tak? Słuchajcie, zadajcie Wy kartą pytanie i wybierzcie cyfrę od jeden do trzech. To pytanie ma być zadane tak, żeby odpowiedź brzmiała tak lub nie. A ja Wam wylosuję trzy karty i zobaczymy. Od jeden do trzech. jeden, dwa, trzy. Karta pierwsza, karta druga, karta trzecia.
Jeżeli zadaliście pytanie i wybraliście kartę pierwszą, odpowiedź brzmi tak. Jeżeli wybraliście kartę numer dwa, odpowiedź brzmi tak. Jeżeli wybraliście kartę numer trzy, również odpowiedź brzmi tak. Także, kochani, będziemy dopytywać w czytaniach tygodniowych szerzej. Widzę, że single tutaj się chyba bardzo, bardzo ucieszą i nieważne, czy to będzie osoba z przeszłości, czy ktoś wróci, czy będzie to zupełnie nowo poznana osoba, bo jeżeli nawet będzie to osoba po przejściach, to wy dacie czas tej znajomości. Nawet jeżeli ta miłość miałaby dopiero wybuchnąć za miesiąc, dwa, ale macie szansę spotkać. Być może ta osoba ma teraz trudny czas, być może jest w żałobie, być może jest, wiecie, w trakcie na przykład rozwodu, tak? Ale na pewno, kochani, na pewno będziecie tutaj działać, bo jesteście pokazani też w cesarzu, a cesarz się tam, wiecie, <laughs> nie cyrgoli, on tam wie, co chce, nie? Także, kochane skorpiony, mm, fajny miesiąc. Myślałam, że będzie trudny. Ja myślę, że te dziesięć pentakli dostaliście, bo tutaj będzie dużo gości u Was. Mhm. Ja coś czuję, że, że tak, że tutaj będziecie coś... Są takie skorpiony, które będą coś kupować, zmieniać samochód, dom, działkę. Taka jakaś okazja Wam się, kochani, nadarzy i karty radzą to brać, <laughs> kupować. No. Fajnie, pewnie, że tak. No cudne macie to czytanie, kochani. Ja Wam serdecznie dziękuję, moje kochane skorpiony. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia. Podeślijcie ciasto, wiecie, że ja uwielbiam. <laughs> No i kochani, cudownego miesiąca. Kto nie ma subskrypcji, koniecznie zostawcie łapki, komentarze mile widziane. Kto może, niech udostępni horoskop. E, sprawdzajcie sekcję wideo, będziemy wrzucać tygodnióweczki, będziemy sprawdzać, co tam w trawie piszczy. I ja na dzisiaj tyle. Buziaki dla Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.